Dzień dobry kochani, a raczej powinnam powiedzieć dobry wieczór kochani. Odzywam się do Was dopiero teraz, ponieważ dzisiaj miałam tak zwariowany dzień. W ogóle nie chcecie wiedzieć, co się dzisiaj działo. Głowa mi pęka, ale stwierdziłam, że nie będę się tym przejmowała, nie będę Was też zarażała negatywną energią, bo przecież nie o to chodzi. Wy też tutaj przychodzicie po to, żeby sobie odpocząć, zrelaksować się, zapomnieć chociażby na chwilę o swoich problemach i tak też chcę czynić. Czasem mi się zdarza, że też sobie ponarzekam, bo też jestem tylko człowiekiem. Ale moi drodzy, koniec z tym, zaczynamy nowego vloga. Tak więc bardzo Was proszę, żebyście sobie zasiedli wygodnie, zabierzcie sobie coś dobrego do picia, a my zaczynamy. No dobrze, zanim odwrócę kamerę, bo będę chciała Wam parę rzeczy pokazać. Chciałam Wam z tego miejsca pokazać nową moją suplementację, którą będę rozpoczynała, myślę, że od przyszłego tygodnia, a mianowicie suplementacja związana z kolagenem. Jest to kolagen marki KFD. Dobrze mówię? Chyba dobrze mówię. I on jest chyba o smaku tropikalnym, czyli wiecie, ananas, papaja i te sprawy. Już Wam pokazuję, jak on wygląda. To jest taki proszek. O, ale on pachnie. I tu mamy taką, tak Wam pokażę. Tak wygląda proszek. Przepięknie pachnie. Tu jest miareczka. I dosłownie taką jedną miarkę będę używała do tego, do roztworu, który będę sobie robiła przed treningiem. Więc wychodzi na to, tutaj mam 400 gramów, wychodzi na to, że będę ten kolagen brała 2 razy w tygodniu. Zobaczę, czy w weekendy tak samo będę sobie dodawała go, bo chcę zwiększyć jeszcze, wiecie, te moje treningi o jeden, aczkolwiek zawsze mi brakuje czasu, powiem Wam szczerze, nie wiem jak Wy, ale dla mnie zarówno doba ma zbyt mało godzin, jak i tydzień ma zbyt mało dni. Absurd, po prostu psychoza. Ale dobra, wracając do tego kolagenu, tak będę go wdrażała. Zobaczymy, myślę, że to będzie taka miesięczna, ponad może miesięczna kuracja, więc zobaczymy, jak ona mi się sprawdzi. W grudniu pewnie już zrobię takie króciutkie podsumowanie. Dajcie mi koniecznie znak, czy Wy używacie kolagenu i w jakiej formie, czy też w formie proszku, czy może w formie płynu, nie wiem, czy w ogóle w formie płynu jest, ale chyba jest.
I wiem, że chyba są jeszcze tabletki. Tabletek nie brałam pod uwagę, brałam po prostu proszek. Od samego początku chciałam go wziąć, ale gdzieś tam jakoś, wiecie, były ważniejsze rzeczy, były ważniejsze wydatki, ale teraz stwierdziłam, nie, kolagen to jest podstawa. Ja już jestem w takim wieku, że powinnam dbać o swoje zdrowie, powinnam dbać o swoje kości, a jeżeli planuję w przyszłości ciążę, to tym bardziej powinnam o siebie zadbać. Tak więc kolagen, tu już oficjalnie Wam mówię, wdrażam do mojej diety. I za chwileczkę Wam pokażę, bo przyniosłam sobie moją taką skrzyneczkę z różnymi woskami. Zaraz coś fajnego sobie wybierzemy. A tymczasem, moi drodzy, odwracam kamerę i Wam pokazuję te wszystkie dobroci. Umyłam sobie też na świeżo kominek. Przypominam patent, jeżeli macie stary wosk, wkładacie do lodówki albo do zamrażarki, jak Wam bardzo potrzeba, na szybko. I ja na przykład zostawiłam go na całą noc i rano wyjęłam i tylko tak troszeczkę podważyłam i on delikatnie po prostu Wam tak się zsuwa. I później staram się, żeby nie na gorąco od razu go myć, tylko odczekuję troszeczkę, żeby on nabrał takiej temperatury pokojowej. Myję go całego i jest czyściutki, piękny i ładny do ponownego użycia. I pamiętajcie, żeby takiego zimnego zaraz prosto z lodówki, czy tym bardziej z zamrażarki, od razu nie odpalać, bo Wam po prostu popęka. Dobra, lecimy z woskami. No tak, tutaj mamy woski i nie tylko, bo mamy też jakieś inne świeczuszki, ale tak. To idzie do łazienki, więc za chwileczkę to sobie... A maseczka, kurczę, muszę wyrzucić do prania. Więc za chwileczkę to sobie odpalę, ale tutaj cały czas jeszcze wiecie co palę? Pumpkin Pie. To jest taka typowo jesienna świeca, więc za chwileczkę ją sobie tutaj w salonie odpalę. Bo to tak sobie zmieniłam, jak widzicie, wystrój. To umyłam, więc też muszę coś tam jakoś zaaranżować. A tym razem, kochani, co my tutaj mamy? No, tego na pewno Delicious Guava. No, fokus. Coś mi wiecie, co ostatnio z tym fokusem się dzieje, tak więc bardzo Was przepraszam. W każdym razie to na pewno nie, to odpada. To już jest taka typowo świąteczna Cozy Cabin? Chyba tak. I to jest zapach... Ojej. To jest taki drewniany, wiecie co, cynamon z imbirem. Driftwood. O, chyba tego sobie odpalę, wiecie? A co? To już mam końcówkę. Więc ja już go nawet, wiecie co, nie będę Wam go wrzucała do zużyć, bo po prostu zaraz Wam powiem, co to jest. No dalej, krąż się. Właśnie wkurza mnie to w tych, wiecie, w tych tartaletkach, że je się tak ciężko wyjmuje.
I nawet jak się je kruszy, to one są właśnie później takie o. Już Wam mówię, co to jest za zapach. Ja tu wyczuwam taki zapach morski lekko, drewniany. Na pewno będzie też odrobinka czego? Takiego drzewa sandałowego? Coś takiego, wiecie? Przepiękny jest, naprawdę jest przepiękny. Także to zaraz idzie ze mną do łazienki. To za chwileczkę odpalam, a tu jeszcze może Wam pokażę, co też ciekawego tutaj mam. To jest też przepiękna i świeczka oczywiście, jak najbardziej. Winter Wonderland i to jest taki, o Jezu, jaki to jest piękny zapach, taki, to już jest perfumeryjny. To mi się na pewno ze świętami nie kojarzy, tylko to mi się kojarzy z takim zimowymi perfumami kobiecymi. Przepiękny. Taki lekko kwaśny, lekko cynamonowy, odrobinka też piżma, palonego drewna. Piękny, piękny, piękny. No tutaj chyba nie muszę Wam nic mówić, Ginger Snow Angel, czyli to jest typowy taki tak piernikowy zapaszek, przepiękny. No po prostu piernik, zwykły piernik bez lukru, bez niczego, taki goździkowy. Ten jest też piękny. Mystic Sands. Ojej, to jest zapach, wiecie czego? To będzie taki zapach mocno mydlany, ale taki świeżo upranej bielizny, taki, o Jezu, przepiękny. To jest, on mi się nawet, wiecie, z czym kojarzy? Jak gdzieś jak byłam w jakimś hotelu na masażu, to właśnie tam w tym pokoju masażu, w tym salonie masażu, tak właśnie pachniało. Przepiękny. Co my tutaj jeszcze mamy? To jest stary taki, jeszcze nie mój niewykorzystany Witch's Brew. I to jest taki, powiem Wam, taka palona kawa, taki karmel, czekolada, przepiękny również. Leaves, tak? Dobrze czytam? Jesienny. Tak, tu są, wiecie co? To są w 100% jabłka z ogniska. Tak mi ten zapach pachnie, więc jeżeli macie ochotę, to sobie go wybierzcie. Tego jeszcze nie miałam, to jest jakaś moja nowość. Frosted Mahogany? Mahogany? Nie wiem, czy ja dobrze czytam. To jest typowy mężczyzna. Typowy mężczyzna, czyli ambra, paczula, drzewo sandałowe, typowo męski, odrobina cytryny. Tak, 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 tak. Tu dostałam coś w gratisie. To dostałam Esmores McCalls.
I to jest, wiecie co, to jest zapach też korzenny, goździki, cynamon, imbir. Piękny, jeszcze go nie używałam. Tu mamy Berry Trifle i to jest rzeczywiście maliny z bitą śmietaną. Przepiękne. I nawet bym powiedziała, że to maliny? Maliny, czy jak one się nazywają? Berry. No berry, no to maliny, ale nawet taki lekko kwaśno-żurawinowy zapaszek. Oliwka i tymianek, też piękny. Amber Moon i to jest już taki rzeczywiście jesienny, goździkowy, taki ambrowy, przecudowny. Ja miałam kiedyś świecę i powiem Wam, że ona była obłędna. Teraz jej jakoś nie widzę. Nie wiem, czy już wycofują ten zapach, czy o co chodzi, ale był piękny, był tak piękny. Znaczy jest, bo jeszcze go mam. I tutaj mam jeszcze zapach Black Coconut. No to jest taki czarny kokos, troszeczkę, wiecie z czym? Połączony taki z morską bryzą, też piękny. I tu, ojej, przepraszam, i tuż ostatni Woodwick Timber i to jest zapach taki zdecydowanie taka tabaka. Poczekajcie, czy ja to otworzę teraz? Nie otworzę, ale tak, to jest taka lekka tabaka. Czy my mamy tutaj jakiś opis tego? Czy my mamy tu jakiś opis? Nie. Ale to jest taka tabaka, też piękny, taki męski. No jeżeli lubicie mocne zapachy, tutaj macie, o widzicie. A kurczę, przepraszam Was za te fokusy, no po prostu nie mogę. Tak, to jest tabaka, amber i taki palone drewno. Przepiękny, mocny, zdecydowany. Tymczasem ja zaraz będę sobie odpalała mój DRIFTWOod. Przepiękny również.
You got me in the mood. It feels like I'm about to get screwed. My heart is easily misled. They say
Kochani, ja przychodzę do Was z taką krótką informacją, bo właśnie wróciłam z biura i stwierdziłam, że zanim wrócę w ogóle do pracy, to chcę Wam o jednej rzeczy powiedzieć, a mianowicie Wy czasem też mnie pytacie o to, jak wygląda ta sytuacja z tym Tipli, jak można zarobić. W związku z czym A właśnie odnośnie tych, kiedy za bonusy dostajemy, kiedy te bonusy się liczą, czy od pierwszych zakupów, czy to tak naprawdę od grupowych jakichś takich zakupów. Także skarby moje, zabieram Was, mówię, przebrałam się tylko i mówię szybciutko, jeszcze Wam nagram do tego vloga te informacje, no bo Was to interesuje, się wcale nie dziwię, bo jeżeli możecie zarobić, możecie mieć chociażby częściowy zwrot. Ja wiem, że oczywiście na YouTube jest mnóstwo tego i wiem, że tam jest chyba Letyshops i jakieś tam jeszcze inne. W każdym razie powiem Wam, że ja Tipli mam już od chyba 2 lat i powiem Wam, że jestem bardzo na to bardzo zadowolona. I zakupy na Allegro robię, i w Notino, czyli wszystkie perfumy, AliExpress, pyszne.pl, tak samo zamawiam jedzenie wchodząc najpierw na Tipli, a później szukając sobie swojego ulubionego sklepu. No niestety nie wszystkie sklepy wchodzą jak gdyby w ramach tej współpracy, a szkoda, bo wiem, że chyba SB Zebra nie wchodzi, czy Ekobieca, nie wiem, któryś z tych sklepów kosmetycznych w ogóle nie wchodzi. Szkoda, szkoda, bo wiecie, że kosmetyki robimy bardzo często, więc o, Sephora wchodzi, więc jeżeli szukacie właśnie takich sklepów też nawet lepszych, to tam myślę, że mnóstwo tego znajdziecie. Dobrze, kochani, nie gadam więcej, bo ja mówię, zaraz muszę wracać do pracy. Zabieram kamerę i zaraz Wam pokażę i wyjaśnię, jak to wszystko wygląda.
Moi drodzy, widzę, że tutaj trochę tych ludzi z mojego polecenia zainstalowało sobie Tipli, ale zobaczcie, bardzo dużo osób tak naprawdę zalogowało się i nic się z tym nie stało. Jeżeli chodzi o bonusy, to taka osoba za polecenie dostaje 25 zł, ale to nie od razu, że Wy się zalogujecie i na przykład ja czy Wy dostaniecie te 25 zł, tylko musicie zrobić zakupy i w momencie, kiedy zrobicie pierwszy zwrot jak gdyby tych swoich pieniędzy, dopiero wtedy jak gdyby wpływają te bonusy. To nie jest tak, że jak Wy zrobicie, mówię, jedne zakupy czy dwa razy zakupy i tak naprawdę ja dostaję tak gratisowo za polecenie te bonusy Wasze. Absolutnie, to tak nie działa. Działa to wtedy, kiedy rzeczywiście Wy zbierzecie taką ilość pieniędzy, tam jest chyba minimalne 100 zł i je sobie wypłacicie, dopiero wtedy ja mam zwrot za Was. No, coś takiego. I pamiętajcie, że Wy również możecie polecać takie zakupy i macie też swój kod, macie swój link i możecie to polecać innym, waszym znajomym, koleżankom, komuś z rodziny. Tak więc Wy na tym absolutnie nie tracicie. Także zobaczcie, ile mam tutaj osób, które rozpoczęły, tak, rozpoczęły powiedzmy no, logowanie, zaczęły swoją przygodę powiedzmy z Tipli, ale nic się z tym więcej nie zadziało, więc szkoda, bo Wam naprawdę te pieniądze umykają. Ja ostatnio sobie wypłaciłam 150 zł, bo tyle mi się uzbierało z moich zakupów, tam wiecie, AliExpress, Allegro i tak dalej. No i dołożyłam sobie do zakupów z Notino i kupiłam perfumy, tak więc naprawdę warto, kochani. Ja wiem, że to się dość długo zbiera, ale słuchajcie, i tak robicie zakupy, i tak robicie zakupy, więc jeżeli możecie na tym sobie przeoszczędzić, dlaczego by z tego nie skorzystać? Tak więc to chciałam Wam powiedzieć, bo wiem, że są głosy takie, które pytają mnie o to, jak to działa i tak dalej. Zobaczcie, ja zaoszczędziłam ponad 600 zł. No, co z tego, że mam 200 zł, ale 200 zł nie mam wypłaconych. Po prostu, no bo nie mam. I po tym wszystkim mi tylko zostało tyle, że czekam na 32 zł, a mam już do wypłaty 92 grosze. Oczywiście tego nie wypłacę, bo musi być minimalnie, tak jak Wam powiedziałam, 100 zł. No i tutaj widzicie moje zakupy, także to nie jest tak, że ja mam z bonusów, tylko ja mam po prostu z moich zakupów. I to są groszowe sprawy, tak? 11 groszy, złoty 24, 1 grosz, no. No, także tak to u mnie, kochani, wygląda. Więc ja mówię, ja Was zachęcam do tego, nie dlatego, że ja po prostu potrzebuję <laughs> tych Waszych bonusów, absolutnie. Tylko chodzi o to, żebyście Wy sobie naprawdę oszczędzili i mogli wypłacać te pieniądze. O, zobaczcie, tutaj akurat zrobiłam zamówienie. O, to są moje perfumy, które zamówiłam. No i zobaczcie, z tego mam taki zwrot. Więc to są małe pieniądze, ale mimo wszystko to jest zawsze coś. I tak jeszcze tego zwrotu nie dostałam, bo muszę czekać do 10 grudnia. No, a reszta, to jak widzicie, no tak wyglądają moje zakupy. O, i tutaj też, żebyście chcieli wiedzieć, no to pyszne.pl również zamawiam i też dostaję zwrot, tak więc no, tak wygląda sytuacja z bonusami, ze zwrotami i ze stroną tipli.pl. Dziewczyny, które pisały do mnie maile w tej sprawie, ja Wam odpisałam. Sprawdźcie sobie pocztę, ale stwierdziłam, że powiem tutaj tak ogólnie też na vlogu, bo też są właśnie w tej kwestii nieraz jakieś tam pytania kierowane do mnie na Instagramie, a lepiej, żeby to było w jednym miejscu i tutaj też wolę Wam w tej kwestii odpowiedzieć tak, no szerzej, tak?
Przychodzę do Was z dwiema rzeczami, a mianowicie zacznę może od katalogu Bonprix. Nie wiem, czy Wy zamawiacie jeszcze coś z Bonprix. Ja powiem Wam szczerze, tak przeglądałam ten katalog Ja nie powiem, mam parę rzeczy z Bonprix i też chyba nawet nagrywałam jakieś filmiki odnośnie właśnie tej marki, ale ostatnio jakoś nic takiego specjalnego, fajnego w tej marce, w tej firmie nie widzę, więc chyba sobie tym razem odpuszczę ten katalog, ale dajcie mi znak, czy Wy zamawiacie, czy Wy w ogóle korzystacie z tej firmy. A druga rzecz to, jak widzicie, i kawy. Zamówiłam sobie dwie kawy. Wiecie, że jestem kawoszką. Uwielbiam dobrej jakości kawy i akurat te dorwałam na Allegro. Czyli nie kupiłam w tym sklepie, gdzie zawsze. Czekajcie, wyjmę. Bo zawsze zamawiam w sklepie Konesso, a tym razem postanowiłam, że zamówię sobie na Allegro. Tam były bardzo fajne ceny. I teraz tak, zamówiłam sobie Kimbo, taką już specjalną do Delonghi, do mojego ekspresu. 100% Arabika. Zobaczymy. Tej akurat jeszcze nie miałam. No i tradycyjnie moją Kimbo, też 100% Arabika, więc będę sobie testowała tę. Tę znam, więc mogę Wam spokojnie polecić. To jest taki lekko czekoladowo-orzechowy smak, więc jeżeli macie ekspresy właśnie na ziarna, to gorąco mogę Wam ją polecić. A ta? No nie wiem, zobaczymy. Tak więc, moi kochani, to właśnie tym chciałam się z Wami podzielić. Postaram się Wam podlinkować te kawy. Natomiast jeżeli chodzi o Bonprix, to jestem ciekawa właśnie, co Wy na ten temat sądzicie. No i przede wszystkim, czy Wy jeszcze tam zamawiacie, czy po prostu nie korzystacie z tej marki. Kochani, czy Wy znacie ciastka na piwie? Jeżeli nie, to już przychodzę Wam z pomocą. Zaraz Wam powiem dokładnie, jakie są proporcje. Ja będę dziś robiła ciastka z połowy porcji, więc jeżeli będziecie chcieli pełną porcję sobie zrobić, to po prostu musicie dodać drugie tyle. I teraz tak, zaczynam od mąki pszennej. Tu mam mąkę pszenną pół kilograma. Do tego mam dwie kostki masła i szczypta soli. To wszystko. To są wszystkie składniki, jakie są potrzebne na ciastka na piwie. Tu mam mieszankę, bo tu mam taki dżem z owoców leśnych i mam też powidła śliwkowe. Ale ja na razie tutaj odstawiam na bok. Do mąki daję szczyptę soli, tak wiecie, tak porządnie, żeby to było wyczuwalne. A teraz dodaję dwie kostki masła.
Dodam jeszcze, że dobrze by było, żeby masło było z lodówki.
I really wanted to get it right. Trying to find some balance in my life.
I oczywiście najważniejszy składnik, czyli piwo. Pół puszki.
But I never really put up a fight. Didn't follow my dreams, and now I'm losing sleep. Yeah.
I teraz to ciasto, jeżeli mamy wyrobione porządnie, to ono jest zimne, więc bardzo dobrze. Dobrze będzie je po prostu sobie podzielić na kilka części. Na kilka części, bo to będzie później bardzo potrzebne przy wyrabianiu jeszcze, bo będziemy musieli to wyrabiać, więc pozwólcie, że ja sobie takie małe porcje porobię. I one z całą pewnością będą przypominały w smaku i w konsystencji ciasto francuskie, więc jeżeli lubicie jakieś croissanty czy jakieś inne takie ciastka na bazie właśnie ciasta francuskiego, to myślę, że ten przepis Wam się spodoba. Ja chyba w jakimś vlogu robiłam, tak więc muszę pójść po mąkę, bo właśnie gdzieś ją odłożyłam. Dobrze, to podsypujemy. Wałek tak samo.
What if I lost touch? What if I'll never get it right? I try to follow my heart, but I lost it somehow.
Ciastka nie mogą być za cienkie, znaczy w sensie takim ciasto nie może być za cienkie, bo one wtedy będą takie, szybciej po prostu będą się paliły.
Wish that someone could say
Kształt naprawdę, kochani, dowolny.
it'll all be okay. Just listen to me as I say.
I teraz ciastka wykładamy na zwykłą blaszkę.
Slow it down, dreams still yours if you want it. Enjoy the ride, 'cause those ups and
A teraz na takie ciastka, może jeszcze jeden, one trochę urosną. I na takie ciastka nakładamy naszą marmoladę. Tyle, ile chcemy.
those downs is what makes it worth the while.
You will make it in time. I never left a stone unturned.
Tylko proponuję uważać z ilością, bo mimo wszystko to i tak to wszystko może spłynąć z ciastek i będzie Wam się to po prostu paliło i karmelizowało, a chyba tego nie chcemy. No dobra, piekarnik 180 stopni, no i jak zobaczymy, że ciastka są takie już zrobione na brązowo, możemy wyciągać i wkładamy kolejną blaszkę.
Trying to find some love in this crazy world. I feel like I was never heard. All I wanted was to be loved. What if I
Pierwszą partię ciastek już mam, tutaj przygotowuję sobie w tak zwanym międzyczasie lukier i mam jakiś olejek migdałowy, więc sobie go doleję, woda już mi się gotuje, więc jak tylko przestygnie mi ten lukier, to będę sobie co? Słodziła, lukrowała moje ciasteczka. I widzicie, tak się rozlewa mniej więcej ta marmolada. Kolejna partia już w piecu. Jak będzie już skończone wszystko, to Wam efekt końcowy pokażę, jak z takiej porcji, może inaczej nie jak, ale ile z tej porcji ciastek powstaje. Także tutaj widzicie, zrobiłam takie dość, może tak Wam pokażę, takie dość cienkie, ale jak będziecie grubsze robić, to myślę, że będą też lepsze, smaczniejsze i będzie widać tą taką, powiedzmy, warstwę a la francuskiego ciasta. Moi drodzy, i z takiej porcji mamy, zobaczcie, cały taki ogromny półmisek ciastek. Bardzo dobre, polecam. I jeżeli zrobicie, koniecznie dajcie mi znak, jak Wam smakowały i czy to są Wasze smaki. Ale jestem przekonana, że będą schodziły po prostu na pniu. Będziecie palce lizali. I tak, moi drodzy, będę kończyła tego vloga. Bardzo, ale to bardzo Wam dziękuję za to, że ponownie mogłam się z Wami widzieć, że mogłam po raz kolejny gościć Was w swoim mieszkaniu, w swoim życiu. Mam nadzieję, że te skrawki właśnie mojego życia, o czym zawsze Wam mówię, zawsze Wam powtarzam, pozytywnie Was nastroiły, wprowadziły Was w dobrą atmosferę i znaleźliście taką inspirację, dzięki której Wasze serca będą szczęśliwe. Boże, co ja gadam? Kochani, po prostu chciałam Wam serdecznie podziękować, przytulam Was najmocniej jak tylko mogę do swojego serca. A my co? Widzimy się w następnym moim filmie. Do następnego. Ciao!